Aby dodać swój pierwszy jadłospis, należy wejść w zakładkę Jadłospisy, a następnie dodaj jadłospis. W tym miejscu, tworząc jadłospis, możesz wymyślić jakąś nazwę, założoną kaloryczność. Tutaj, jeżeli uda Ci się wpisać założoną kaloryczność, to program automatycznie przeliczy ilość gramów w zależności od rozkładu procentowego makroskładników. Natomiast oczywiście możesz to wszystko edytować i samodzielnie zmienić te wartości. Możesz też edytować nie tylko ilość procentową, ale też możesz ustalić po prostu gramy. Masz możliwość nie tylko edytowania każdego pola, natomiast możesz też wybrać ilość dni lub od którego dnia zacznie się ten jadłospis. Ustalmy, że tworzymy jadłospis na czternaście dni. Możesz także ustalić rozkład procentowy energii w ciągu dnia. Miej na uwadze, że tutaj te pola mogo-, można przesuwać, można je usuwać lub można też je dodawać. Także tutaj masz pełną dowolność. Program także podpowiada Ci, ile jeszcze brakuje procent do, do stu procent rozkładu energii w ciągu dnia. Więc możemy sobie to edytować w dowolny sposób. Możesz oczywiście także dodać jakąś godzinę posiłków, ale nie jest to obowiązkowe. W zależności od metody Twojej pracy możesz dodać albo nie dodawać tych godzin. I tyle. I tak możesz stworzyć właśnie w ten sposób swój pierwszy jadłospis. Miej też na uwadze, że możesz przejść i stworzyć jadłospis poprzez szybki start. Jeżeli tworzysz jadłospis przez szybki start, no to wtedy ten jadłospis generuje się w tym miejscu, więc jak go tworzysz, no to on się będzie tutaj zapisywał. Natomiast teraz w tym tutorialu ja Ci pokazałam, w jaki sposób układać jadłospis bez pacjenta. Natomiast masz też możliwość dodawania jadłospisu dla pacjenta. Natomiast instrukcję, jak dodać taki jadłospis, otrzymasz w kolejnym filmiku instruktażowym.